Na zawitanie, podaj go na zawitanie. Uwiewam dwa wianeczki, dwa wianeczki, puste po wodzie, puste po wodzie. I do wody, i do wody, kogo dostanę, podaj go, kogo dostanę. I do wody, i do wody, kogo dostanę, podaj go, kogo dostanę. Chłopak złoty wianek, złoty wianek, wyciągnie z wody, wyciągnie z wody. To za miesiąc, a to za dwa, już pan młody, podaj go, już pan młody. To za miesiąc, a to za dwa, już pan młody, podaj go, już pan młody.
Podciągaj, podciągaj, podciągaj i powoli podążaj, podążaj, podążaj.
Mogę jeszcze dla brata? Możesz jeszcze dla brata, jakiego chcesz zielonego? Proszę.
Proszę Państwa, proszę Państwa, piękna ziemia bydgoska pożegnała Państwa tym pięknym, kolorowym utworem z ziemi macedońskiej. Ja mam nadzieję, że Państwo w dalszym ciągu degustujecie piękne, wspaniałe potrawy, bo oto za chwileczkę będziemy Państwa zachęcać do gubienia kalorii. Jest, są z nami rowerzyści, wspaniali bydgoscy rowerzyści, którzy przyjechali do Myślęcinka oczywiście na swoich pięknych jednośladach. I jest z nami pan Jan Krieger, wiceprezes Zarządu Regionu Bydgoskiego N S Z Solidarność, którego poprosimy w tej chwili do mikrofonu.
Czynników związane z błogosławionym księdzem Jerzym Popiełuszko na Glinkach. Byliśmy również przed Urzędem Wojewódzkim. Pamiętne wydarzenie.